Siemka, moi widzowie. Pamiętajcie moje wszystkie filmiki, prawda? I moje obrazki. Pamiętajcie, że dzisiaj będzie odcinek szkoła. Pamiętajcie subskrybować, więc moja klasa już tam siedzi w ławeczkach. A więc jeszcze tylko zamykam salę. Dobra, mam pani. Więc teraz jestem w szkole i więc zaczynam się trochę uczyć. Dzisiaj na szkole specjalnej jestem. Wiecie co? Niedługo będziemy robili prawdziwe filmiki i będę je stawiał do was. Bo wiecie, że już wszystkie oglądacie moje zdjęcia. Więc subiki i lajki. Teraz oglądamy odcinek szkoła. Więc pani już do mnie mówi. Stasia do tablicy. Muszę iść. Za chwilę przychodzę. Już. Teraz za chwilę przechodzimy do sali informatycznej. Tutaj
Gildunie. Gildunie.
nic.
Tam piórnik przyniosłeś tylko?
A?
Hejka widzowie, to ja, tata tego Gilduna. On jest niegrzeczny rano, bo nie chce się sam ubierać i krzyku dużo robi przed wyjściem do szkoły. Pozdrawiam. To byłem ja, ojciec Gilduna. Teraz wróć to niech ludzie popatrzą.